Dzień dobry, Justyna Ocimek, Property Journal. Chciałam zapytać pana Macieja Feliksiaka, jaka jest rola Gold Partner w konferencji Mieszkania dla Seniorów, w której uczestniczymy?
Mamy tutaj poruszony bardzo ciekawy problem. Otóż e, dużo się mówi o tym, w jaki sposób zabezpieczyć potrzeby mieszkaniowe ludzi starszych, ludzi, którzy po przejściu na emeryturę będą mieć też e, potrzeby związane z komfortem mieszkań, z jakąś odpowiednią opieką, z opieką socjalną, z opieką medyczną. My tutaj e, chcieliśmy bardziej poruszyć ten temat e, pod kątem tego, w jaki sposób już dzisiaj przyszli seniorzy mogą dzięki edukacji finansowej, którą e, Gold Partner tutaj promuje i bardzo mocno e, szerzy na, na małopolskim rynku, chcieliśmy podkreślić, w jaki sposób już dzisiejsi, dzisiejsi przyszli seniorzy mogą zaspokoić te potrzeby mieszkaniowe i w jaki sposób, w jaki sposób już dziś mogą zdobyć kapitał i budować go i chronić po to, żeby w przyszłości ten problem mógł być przez nich gładko i sprawnie rozwiązany.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.